Cześć! Obecnie w zmianie elementów wyglądu granice stanowi jedynie nasza wyobraźnia i na szczęście zdrowy rozsądek. I chyba musicie przyznać, że do jednej z najbardziej widocznych i radykalnych zmian możemy zaliczyć farbowanie włosów, gdzie na przykład z romantycznej blondynki możemy przeistoczyć się w tajemniczą brunetkę. I właśnie farbom do włosów będzie poświęcony obecny odcinek. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co wspólnego z farbami do włosów mają prostytutki i pijawki, o tym już za chwilę. Szacuje się, że ponad pięćdziesiąt procent kobiet chociaż raz w życiu z lepszym lub gorszym skutkiem farbowało kiedyś włosy. I oczywiście nie jest to nowy wymysł, jak wszystko, o czym mówię na Freakery, ponieważ tak naprawdę chęć zmiany koloru włosów sięga zarania naszej cywilizacji. Naukowcy twierdzą, że już w paleolicie zmieniano kolor włosów na rudy dzięki tlenkowi żelaza. trzy tysiące czterysta lat przed naszą erą, a więc w starożytnym Egipcie używano henny, która miała nadawać włosom czerwono-pomarańczowy kolor, ale oczywiście większość Egipcjan po prostu goliła głowy, a jedynie peruki farbowała na różnego rodzaju kolory. W starożytnym Rzymie pierwsze oznaki siwizny przykrywano krwią oślą lub cielęcą, a jeśli chodzi o chęć nadania nieco innego odcienia włosom, używano na przykład mikstury o dosyć okropnym składzie, mianowicie wyciągu z dżownic i pijawek połączonej z oliwą. To wszystko miało nieco rozjaśnić włosy. Kobiety sięgały równie często po wino, ale co gorsza po arszenik, co często kończyło się wiadomym skutkiem. Poszukujące odmiany greczynki sięgały po popiół bukowy i kozi tłuszcz, ale co najciekawsze, we wczesnych latach Cesarstwa Rzymskiego prostytutki miały, y, jasno odznaczać się od reszty społeczeństwa, nosząc właśnie peruki z nomen omen jasnych włosów. Ale w jaki sposób uzyskiwały blond kolor włosów? Bardzo prosty, ponieważ kupowały za krocie peruki, które pochodziły od Germanów, czyli wiadomo, że tutaj włosy w kolorze blond, w kolorze rudym były właśnie przetwarzane później na peruki, które one mogły z dumą nosić, przechadzając się ulicami. W średniowieczu sięgano po czarną farbę uzyskiwaną z mikstury orzecha włoskiego, liści dębu, tlenka ołowiu i siarczanu miedzi. W epoce renesansu przez dzieła takich mistrzów jak na przykład Botticelli do łask znowu wróciły jasne, rude włosy. I tutaj kobiety ryzykowały życiem, ponieważ sięgały, oczywiście jeśli je było stać, po miksturę wykonaną ze złota, arsenu i kadmu. Cóż, czego się nie robi dla piękna, prawda? Epoka barokowa to peruki, a więc przez jakiś czas kobiety dały sobie spokój z karkołomnymi, domowymi sposobami farbowania włosów. Przez kolejne lata kobiety z większym, ale zdecydowanie częściej z mniejszym powodzeniem zmieniały odcień włosów, ale wciąż poszukując tego, co pozwoli im trwale zmienić kolor czupryny. W jaki sposób? Cóż, należało po prostu wyciągnąć pigment z włosów i zastąpić je syntetycznym barwnikiem. I to nastąpiło dopiero w dziewiętnastym wieku. W roku tysiąc osiemset osiemnastym francuski chemik Louis Thénard odkrył, że trzyprocentowy roztwór nadtlenku wodoru, a więc woda utleniona, prowadzi do rozjaśnienia włosów. Moja ulubiona historia dotycząca farb do włosów i będąca jedną z historii, e, przypadkowych odkryć wiąże się z rokiem tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. Otóż wówczas angielski chemik William Henry Perkin, chcąc wynaleźć lek na malarię, wynalazł przypadkowo pierwszą syntetyczną farbę. Kolor z angielskiego nazywał się Mauveine i cóż, jak na tamte czasy był zdecydowanie zbyt ekstrawagancki i punkowy, ponieważ był to kolor fiołkowo-różowy. Następnie August Hoffmann wypreparował cząsteczkę zmieniającą kolor, czyli P-fenylediaminę, inaczej P P D, czyli element, który jest składową obecnie nawet wielu farb do włosów. Choć farbowanie włosów wciąż uważano za tabu i domenę kobiet rozwiązłych, jak chociażby makijaż, kobiety wciąż nie ustawały w poszukiwaniach. I oczywiście za cel obrały sobie to, co najtrudniejsze, a więc jak najmocniejsze rozjaśnienie włosów. Na początku dwudziestego wieku metody rozjaśniania wciąż były bolesne i cholernie nieprzyjemne, czyli na przykład kobiety stosowały wodę utlenioną, amoniak oraz płatki mydlane, żeby oczywiście uzyskać blond kolor włosów. Za wynalezienie pierwszej syntetycznej farby do włosów możemy podziękować Eugene Schuellerowi, który to wynalazł farbę o nazwie Aureol w roku tysiąc dziewięćset siódmym. Następnie ta sama osoba z-, postanowiła założyć swoją pierwszą firmę kosmetycznego giganta, a więc firmę L'Oréal. To, że powstała receptura na pierwszą farbę, nie oznaczało wcale, że proces farbowania był bezpieczny. Wystarczy chociażby wspomnieć o tym, że Schueller założył coś takiego jak francuskie Stowarzyszenie Nieszkodliwego Farbowania Włosów, co może tylko dowodzić, że naprawdę pod jego kuratelą, pod jego, mm, wyspecjalizowanym okiem fryzjerzy dopiero uczyli się, jak poprawnie i nieszkodliwie używać farby.
I choć wynalazek z początku wieku dał kobietom nadzieję, one wciąż marzyły o tym, co wydawało się nieosiągalne, a więc o bardzo jasnym blondzie. I tak w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym powstała farba L'Oréal D'Or, która nadawała włosom złoty odcień, a więc rozjaśniała je, ale jeszcze delikatnie. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym nastąpił przełom, a więc farba L'Oréal Blanc, która rozjaśniała włosy bardzo mocno. I cóż, wystarczy tutaj wspomnieć hasło promujące właśnie tę farbę, a więc Junona była brunetką, ale to Wenus była blondynką. Teraz na chwilę zatrzymajmy się przy archetypie blondwłosej seksbomby. Choć w roku dwudziestym piątym została wydana książka Mężczyźni wolą blondynki, na podstawie której powstał słynny musical z Marilyn Monroe, oczywiście upodobanie do blondu jest znacznie starsze. Ten kulturowo uwarunkowany zachwyt i skłonność do odwracania głowy, jeśli widzimy kogoś o takim kolorze włosów, wynika z dosyć prozaicznej przyczyny, ponieważ tak naprawdę blond jest niezwykle rzadkim kolorem. I początkowo był on kojarzony przede wszystkim z niewinnością, z prawością, z wiernością, ale to wszystko zmieniło się oczywiście przez Hollywood. Wówczas powstał mit właśnie tej niezwykle zmysłowej seksbomby i właśnie z seksualnością obecnie kojarzony jest ten odcień. Za moment narodzin platynowej blondynki uznaje się rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, kiedy to premierę miał film o tym samym tytule i wówczas doszło do bardzo, bardzo dobrze przemyślanej kampanii Howarda Hughesa i również powstania mitu gwiazdy pierwszej platynowej blondynki, jaką była Jean Harlow. Na potrzeby filmu Hughes nakazał pofarbować anielskie fale Harlow na możliwie najjaśniejszy kolor, jaki był tylko możliwy. Po tym filmie kobiety ogarnęła zbiorowa histeria. Pragnęły naśladować właśnie to, co miały okazję zobaczyć na ekranie, a po Harlow oczywiście jak grzyby po deszczu zaczęły pojawiać się kolejne gwiazdy o równie jasnym kolorze włosów. Ale cóż, nie tak jasnym jak właśnie Jean Harlow. W Stanach Zjednoczonych zaczęły powstawać kluby platynowych blondynek, a sam Hughes zagwarantował dziesięć tysięcy dolarów tej osobie, tej kobiecie, która odtworzy blond, który na głowie miała właśnie Harlow. Cóż, żadnej się nie udało, a co ciekawe, Harlow nigdy nie przyznała się do farbowania włosów. Geneza tego jasnego, pełnego blasku koloru może przyprawić o dreszcze, ponieważ kolor Harlow uzyskiwano poprzez mieszankę nadtlenku wodoru, amoniaku, płatków mydlanych i wybielacza. I również spekuluje się, że być może to było przyczyną przedwczesnej śmierci aktorki, ponieważ miała ona jedynie dwadzieścia sześć lat. Po drugiej wojnie światowej podejście do farbowania włosów, jak i do makijażu w ogóle zupełnie się zmieniło i było częścią radosnego, hedonistycznego wizerunku nowej kobiety. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym pojawiła się farba o nazwie Polycolor, która była pierwszą farbą, którą kobiety mogły spokojnie stosować w domu. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym firma Clairol stworzyła pierwszą, nieco mniej inwazyjną farbę do włosów. Miała ona nazwę Miss Clairol Hair Color Bath, która pozwalała na dyskretne farbowanie włosów w domu o efekcie bardzo naturalnym i mającym nie niszczyć włosów. I tutaj warto zwrócić uwagę na niezwykle znaną kampanię reklamową, zresztą świetną, naprawdę, e, która miała bardzo słynne hasło: robi to czy nie? Mówiąc oczywiście o kolorze włosów, czyli nikt nie mógł być przekonany na sto procent, czy kobieta farbowała włosy, czy też jest to jej naturalny kolor. Jak można się łatwo domyślać, od lat pięćdziesiątych nastąpił prawdziwy boom na farbowanie włosów. Farby naprawdę pojawiały się w niezliczonych kolorach, stawały się coraz lepsze pod względem składu i farbowanie stało się na tyle powszechne, że w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym z paszportów w Stanach Zjednoczonych zniknęła rubryka kolor włosów. Lata siedemdziesiąte to oczywiście szybowanie popularności farb do włosów oraz powstanie słynnego hasła L'Oreal, ponieważ jesteś tego warta. Czyli tutaj tak naprawdę kobiety jawnie przyznawały się do farbowania włosów. Była to kolejna typowa kosmetyczna czynność. W latach osiemdziesiątych natomiast zaczęto zatrudniać sławy do promowania farb do włosów, a więc tutaj już typowo konkretny odcień zaczęto kojarzyć z daną gwiazdą, co jest zresztą popularne po dziś dzień. Obecnie największa zmiana dotycząca farb to te farby, które nie zawierają amoniaku i generalnie chęć pozyskania takich farb, które będą po prostu możliwie mało szkodliwe, możliwie naturalne, chociaż oczywiście jeśli chodzi o szkodliwość farb, to jest wciąż bardzo kontrowersyjny temat. Poszczególne dekady dwudziestego wieku to oczywiście moda na konkretne kolory włosów, a więc przyjrzyjmy się im niezwykle szybko. Lata dwudzieste to oczywiście popularność klasycznej, głębokiej, mocnej czerni, która podkreślała graficzne cięcia włosów i była promowana przez gwiazdy Hollywood. Lata trzydzieste to oczywiście lodowaty, wampowaty kolor blondu, czyli tutaj oczywiście najlepiej sobie to kojarzyć ze wspomnianą Jean Harlow, która była pierwszą platynową blondynką. Ten kolor świetnie podkreślał typowe dla lat trzydziestych uczesanie, czyli fale gładko zaczesane na przykład z przedziałkiem, co naprawdę nadawało kobietom takiego nieco romantycznego wyglądu. Lata czterdzieste i czas wojny to oczywiście praktyczne podejście również do pielęgnacji.
Za ikony urody wówczas uznawano na przykład Avę Gardner czy Katharine Hepburn, a więc do łask wróciły ciemne kolory włosów. Lata pięćdziesiąte to triumfalny powrót blondynek, choć tym razem blond występował w nieco cieplejszym, złotym kolorze włosów. Oczywiście możemy sobie tutaj wspomnieć o Marilyn Monroe, ale również do łask wrócił rudy, czyli kolor, który wielu osobom kojarzy się na przykład z tymi typowymi pin-up girls. W latach sześćdziesiątych pojawiły się pasemka. Zresztą świetnie widać to u Audrey Hepburn w filmie Śniadanie u Tiffany'ego. Jeśli chodzi o pierwszą farbę domową, która właśnie pozwalała na tego typu efekt, to oczywiście Clairol i Frost and Tip. Lata siedemdziesiąte to popularność frostingu, a więc techniki, która miała nadać włosom nieco bardziej naturalny efekt. Pojawiały się tam pasemka, które wyglądały, jakby były liźnięte, rozjaśnione poprzez słońce. Lata osiemdziesiąte to oczywiście <laughs> jazda bez trzymanki, a więc przez scenę punkową na włosach zaczęły pojawiać się różne nienaturalne kolory, ale również na przykład to, co było wcześniej uznawane za dowód niedbalstwa, czyli na przykład odrosty, stały się popularne dzięki Madonnie. Lata dziewięćdziesiąte to popularność przygaszonych odcieni. To ciekawe, właśnie znowu zazębia się z popularnymi wówczas trendami w makijażu. Popularne były również grube, kontrastujące pasemka. Lata dwutysięczne to popularność ombre, czyli właśnie takiej gradacji koloru, która miała naturalnie przechodzić od najciemniejszego do najjaśniejszego elementu, co oczywiście najmocniej było widoczne na różnego rodzaju lokach i falach, które wówczas były niezwykle popularne. Jeśli chodzi o lata współczesne, oczywiście wszystkie chwyty są dozwolone, ale sądzę, że za pewnego rodzaju trend możemy uznać wszelkiego rodzaju pastelowe, popularne kolory, takie jak różowy, morski czy mermaid hair, które są różnokolorowymi uczesaniami właśnie różnego rodzaju kolorów, y, włosów, ale również sądzę, że warto wspomnieć o szarości, która stała się symbolem akceptacji wieku i tak naprawdę akceptacji tego, co nieuchronne dla większości i tak naprawdę naturalne. Jak zwykle jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń po obejrzeniu tego odcinka, ale również Waszych osobistych doświadczeń związanych z farbowaniem włosów. Koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy na dole. Każdy komentarz czytam i na każdy staram się odpowiadać. Jeśli podoba Wam się Freakery, naciśnijcie na ikonę dzwonka, żeby żaden odcinek Wam już nie umknął i po prostu zasubskrybujcie kanał. Możecie mnie też śledzić na Instagramie, gdzie nieco częściej daję znać, co u mnie słychać poprzez zdjęcia, ale zajrzyjcie również na bloga, ponieważ tam czasami pojawiają się różne teksty. I co? <laughs> Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków Freakery. Do zobaczenia!